Kraków, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ciche, nowoczesne osiedle, skąpane w chłodnym świetle popołudnia. W jednym z mieszkań czteroletnia Zosia bawi się klockami na dywanie. Jej rodzice, Anna i Tomasz, kształtają się w kuchni. To scena jakich tysiące w polskich domach. Spokojna, przewidywalna, bezpieczna. Nikt nie spodziewał się, że za kilka sekund ta normalność zostanie bezpowrotnie zburzona. Nagle dziewczynka przerywa zabawę. Jej mała postać zastyga w bezruchu. Spogląda w pusty kąt pokoju, a jej oczy, zwykle pełne dziecięcej radości, nabierają dziwnego, poważnego wyrazu. Wtedy czystym, nieznanym akcentem wypowiada zdanie, w którego jej rodzice nigdy wcześniej nie słyszeli. Chwilę później, już po polsku, jej głos zmienia się w przepełniony lękiem szept. Oni znowu idą, musimy schować się za regałem. To był początek historii, która zmusiła wszystkich do zadania sobie pytanie o granice pamięci i tożsamości. Historii, której kluczowy dowód, odnaleziony w zakurzonym archiwum, ujawnię dopiero na samym końcu. Państwo Nowakowie byli zwyczajną rodziną. Tomasz pracował w branży I T, Anna była nauczycielką w przedszkolu. Zosia, ich jedyne dziecko, rozwijała się prawidłowo. Była radosną, ciekawą świata czterolatką, która uwielbiała bajki o księżniczkach i rysowanie. Nie miała żadnych problemów zdrowotnych ani psychologicznych. Jednak po tym marcowym popołudniu wszystko zaczęło się zmieniać. Zaczęło się od drobnych, pozornie nieistotnych rzeczy. Dźwięk syreny karetki, który wcześniej ignorowała, teraz wywoływał u niej paniczny płacz. Widok policjanta czy nawet listonosza w mundurze sprawiał, że chowała się za nogami matki, drżąc na całym ciele. Anna i Tomasz byli zdezorientowani, próbowali to sobie tłumaczyć. Może zobaczyła coś niepokojącego w telewizji, może usłyszała fragment rozmowy dorosłych i jej wyobraźnia dopisała resztę. Każdy rodzic wie, jak bujna potrafi być fantazja czterolatka. Jednak fantazja Zosi przybierała coraz bardziej konkretny i niepokojący kształt. Zaczęła opowiadać o swoim innym domu. Nie był to dom z bajki, był to dom, w którym musiała być bardzo, bardzo cicho. Mówiła o ciasnym pokoju na poddaszu, o zasłoniętych oknach i o ciągłym strachu, że ktoś ich znajdzie.
Opisywała to z taką powagą, z takim ładunkiem emocjonalnym, że rodzicom powoli kończyły się racjonalne wytłumaczenia. Próbowali delikatnie dopytywać, skąd zna takie historie, ale dziewczynka nie potrafiła odpowiedzieć. Mówiła o tym tak, jakby opowiadała o wczorajszym dniu w przedszkolu, jako o czymś oczywistym, co po prostu wie. W opisie pod tym materiałem zamieściliśmy chronologię tych wydarzeń, ale proszę, nie zaglądajcie tam teraz. Ważne jest, abyśmy przeszli przez tę historię krok po kroku, dokładnie tak, jak odkrywały ją rodzice Zosi. Prawdziwy wstrząs przyszedł pewnego wieczoru, około dwa tygodnie po pierwszym incydencie. Anna czytała Zosi bajkę na dobranoc. W pewnym momencie dziewczynka przerwała jej, wskazując na czerwoną okładkę książki. Ja też miałam książkę, powiedziała cicho. Ale to nie była książka do czytania, to był mój pamiętnik, taki w czerwoną kratkę. Anna uśmiechnęła się, gotowa zbyć to jako kolejny wytwór fantazji. A jak się nazywał twój pamiętnik? Zapytała, bardziej z przyzwyczajenia niż z ciekawości. Odpowiedź Zosi sprawiła, że krew zamarzła jej w żyłach. Dziewczynka spojrzała na nią swoimi wielkimi, poważnymi oczami i odpowiedziała bez wahania. Kitty. Anna poczuła, jak po plecach przebiega jej zimny dreszcz. Skąd, skąd czteroletnie dziecko, wychowane na współczesnych bajkach, mogło znać to konkretne imię związane z jednym z najsłynniejszych pamiętników na świecie? W domu nigdy nie rozmawiali o drugiej wojnie światowej, chronili ją przed takimi tematami. W tym momencie po raz pierwszy poczuli, że to, co się dzieje, wykracza daleko poza granice dziecięcej wyobraźni. To był pierwszy, twardy dowód na to, że w umyśle ich córki dzieje się coś, czego nie potrafili zrozumieć. To był początek ich długiej i bolesnej podróży w poszukiwaniu prawdy. Po tych pierwszych niepokojących tygodniach nastąpił krótki okres względnego spokoju. Zosia jakby zapomniała o swoim innym domu. Bawiła się, śmiała, była znów tą samą dziewczynką, którą znali i kochali. Anna i Tomasz z ulgą zaczęli myśleć, że był to tylko dziwny, ale przejściowy epizod. Mieli nadzieję, że najgorsze już za nimi. Mylili się. Wspomnienia wróciły ze zdwojoną siłą, ale tym razem były jeszcze bardziej szczegółowe. Zaczęła mówić o swoim przyjacielu, chłopcu o imieniu Piotr, który mieszkał razem z nią w tej samej kryjówce. Opisywała go z niezwykłą czułością, wspominając, jak razem wyglądali przez zasłonięte okno na kasztanowiec rosnący na podwórku.
Pewnego dnia podczas kolacji powiedziała coś, co zmroziło jej ojca. Mówiąc o ojcu Piotra, stwierdziła, że był dentystą, ale musiał pracować z mięsem. Tomasz, który interesował się historią, wiedział doskonale, że w kryjówce Anny Frank ukrywał się dentysta Fritz Pfeffer. Skąd na litość boską czterolatka mogła znać tak makabryczny i jednocześnie tak precyzyjny szczegół? Dowody materializowały się nie tylko w słowach. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy Zosia siedziała przy małym stoliczku z kredkami, zawołała mamę. Na kartce papieru widniał chaotyczny, narysowany dziecięcą ręką plan kilku połączonych ze sobą pomieszczeń. To jest oficyna, oznajmiła z powagą. Potem, wodząc małym palcem po kartce, zaczęła objaśniać. Tu było moje łóżko, wskazała na jeden z prostokątów. A tu schody, ale nie było ich widać, bo chowały się za taką szafą, co się obracała. Anna stała jak sparaliżowana. Rysunek, choć nieporadny, przedstawiał układ pomieszczeń, który w kluczowych punktach odpowiadał planowi amsterdamskiej kryjówki rodziny Franków. Obrotowy regał, wejście ukryte za nim. To były detale, o których nie mówi się w ogólnych programach dokumentalnych. Trzeba było przeczytać pamiętnik lub specjalistyczne opracowania, by je znać. A oni byli absolutnie pewni, że Zosia nigdy nie miała z nimi styczności. To był moment, w którym zrozumieli, że sami sobie nie poradzą. Strach mieszał się z bezradnością. Postanowili poszukać profesjonalnej pomocy. Umówili Zosię na wizytę u doktor Ewy Kowalskiej, cenionej krakowskiej psycholog dziecięcej, specjalizującej się w zaburzeniach lękowych u najmłodszych. Doktor Kowalska, kobieta o ciepłym uśmiechu i analitycznym umyśle, wysłuchała ich historię ze spokojem, ale i z wyraźnym sceptycyzmem. Wytłumaczyła im zjawisko kryptomnezji. To termin psychologiczny, który oznacza nieświadome odtwarzanie informacji, które kiedyś do nas dotarły, ale o których zapomnieliśmy. Zasugerowała, że Zosia mogła usłyszeć fragment rozmowy w telewizji, w radiu, a nawet zasłyszeć rozmowę obcych ludzi w tramwaju. Dziecięcy umysł, niezwykle chłonny, mógł zapisać te strzępki informacji i wbudować je w fantazyjną opowieść.
To było logiczne, racjonalne i uspokajające. Przez chwilę. Jednak po kilku sesjach terapeutycznych z Zosią w postawie doktor Kowalskiej coś zaczęło się zmieniać. Jej zawodowy sceptycyzm ustępował miejsca rosnącemu zdumieniu. Dziewczynka podczas zabawy odtwarzała sceny z życia w ukryciu z niezwykłą konsekwencją. Mówiła o głodzie, o strachu przed każdym głośniejszym dźwiękiem z ulicy, o tęsknotę za słońcem. Emocje, które temu towarzyszyły, były zbyt autentyczne, by mogły być tylko odgrywaną rolą. W swojej oficjalnej opinii, którą przekazała rodzicom, doktor Kowalska napisała zdanie, które na zawsze zapadło im w pamięć. Szczegółowość i spójność emocjonalna relacji dziecka wykraczają poza typowe ramy dziecięcej fantazji oraz prawdopodobieństwo przypadkowej kryptomnezji. Zaleciła, by pod żadnym pozorem nie zadawali Zosi pytań naprowadzających. Mieli jedynie słuchać i skrupulatnie notować wszystko, co powie. Prawdziwy przełom, ten, który ostatecznie złamał wszelkie próby racjonalizacji, nastąpił kilka tygodni później. Było piękne, wiosenne popołudnie. Cała rodzina wybrała się na spacer po krakowskim Kazimierzu. Przechadzali się urokliwymi, brukowanymi uliczkami, gdy nagle, bez żadnego ostrzeżenia, Zosia zatrzymała się w miejscu. Jej twarz stała się blada jak papier. Mała rączka, którą trzymała dłoń matki, zacisnęła się kurczowo. Dziewczynka podniosła drugą rękę i drżącym palcem wskazała na okno na poddaszu jednej ze starych, odrapanych kamienic. A potem wybuchnęła płaczem. To nie był płacz rozkapryszonego dziecka. To był szloch pełen bólu i rozpaczy, tak głęboki i prawdziwy, że przechodnie zaczęli się zatrzymywać. Przez łzy wykrztusiła, stąd patrzyła Margot, tak bardzo za nią tęsknię. Ten publiczny, niekontrolowany wybuch cierpienia wstrząsnął Anną i Tomaszem do głębi. To nie była już zabawa, to nie była fantazja. To było prawdziwe, namacalne cierpienie dziecka opłakującego stratę siostry, której nigdy nie miało. Proszę zwrócić szczególną uwagę na ten moment, ponieważ to właśnie on sprawił, że rodzina Nowaków zrozumiała, że odpowiedzi nie znajdę już w gabinecie psychologa. Musieli szukać gdzie indziej.
Droga, którą wybrali, była nieoczywista i wymagała od nich ogromnej odwagi. Zamiast szukać kolejnych specjalistów od dziecięcej psychiki, postanowili skonfrontować opowieści Zosi ze światem twardych, historycznych faktów. Tomasz spędził kilka nocy, przeszukując internet i katalogi uniwersyteckie. Szukał kogoś, kto nie tylko znałby historię Holokaustu, ale miałby też otwarty umysł. Kogoś, kto nie odprawiłby ich z kwitkiem, uznając za szaleńców. Tak trafili na nazwisko doktora habilitowanego Adama Jaworskiego z Instytutu Historii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Był on jednym z czołowych polskich ekspertów w tej dziedzinie, autorem wielu publikacji, człowiekiem o niekwestionowanym autorytecie. Umówienie spotkania nie było łatwe. Przez telefon Tomasz próbował ogólnikowo przedstawić sprawę, ale czuł, jak po drugiej stronie narasta sceptycyzm. Dopiero gdy wspomniał o rysunku oficyny i obrotowym regale, w głosie profesora pojawiła się nuta zaciekawienia. Zgodził się na krótką, piętnastominutową rozmowę. Gabinet doktora Jaworskiego był dokładnie taki, jak można było sobie wyobrazić. Ściany od podłogi do sufitu zastawione książkami, w powietrzu unosił się zapach starego papieru i kawy. Profesor, mężczyzna po sześćdziesiątce o przenikliwym spojrzeniu, przyjął ich uprzejmie, ale z rezerwą. Wysłuchał ich opowieści w milczeniu, nie przerywając, od czasu do czasu notując coś w swoim notesie. Anna i Tomasz mówili chaotycznie, przeskakując z wątku na wątek, starając się w ciągu tych kilkunastu minut przekazać cały ciężar ostatnich miesięcy. Mówili o syrenach, o pamiętniku Kitty, o chłopcu imieniem Piotr i jego ojcu dentyście. Na twarzy historyka nie drgnął ani jeden mięsień. Widzieli, że w jego oczach są tylko kolejnymi osobami z dziwną, choć tragiczną historią rodzinną. Czas przeznaczony na spotkanie dobiegał końca. Gdy profesor już zbierał się, by grzecznie zakończyć rozmowę, Tomasz drżącą ręką wyjął z teczki złożoną na czworo kartkę papieru. Tę samą, na której Zosia narysowała plan swojego innego domu. Rozłożył ją na biurku, wygładzając zagniecenia. To jest to, o czym mówiłem przez telefon, powiedział cicho. Narysowała to nasza córka. Nazwała to miejsce oficyną. Doktor Jaworski pochylił się nad rysunkiem, początkowo z czystej uprzejmości.
I wtedy stało się coś, co zmieniło bieg całej tej historii. Jego profesjonalna maska pękła. Spojrzał na rysunek, potem na rodziców, a potem znowu na rysunek, tym razem z niedowierzanem. Zdjął okulary, przetarł oczy i pochylił się jeszcze niżej, jakby chciał zajrzeć w głąb tego dziecięcego, nieporadnego szkicu. Jego palec powoli przesunął się po jednej z kresek. Ta szafa, ten regał, mruknął bardziej do siebie niż do nich. To jest niemożliwe. Cisza, jaka zapadła w gabinecie, była gęsta i ciężka. Anna wstrzymała oddech. Profesor Jaworski wstał, podszedł do jednego z regałów i po chwili wahania zdjął z półki grubą, zakurzoną książkę. Otworzył ją na stronie z czarno-białą ryciną przedstawiającą przekrój budynku. Był to dokładny, architektoniczny plan kryjówki przy Prinsengracht dwadzieścia sześć w Amsterdamie. Położył otwartą książkę obok rysunku Zosi. Kontrast był uderzający. Precyzyjny, techniczny schemat i obok niego chaotyczne dziecięce bazgroły. A jednak w kluczowych punktach te dwa obrazy były do siebie przerażająco podobne. Układ pokoi, położenie stromych schodów, a przede wszystkim zaznaczone miejsce, gdzie stał obrotowy regał, który maskował wejście. To był detal, który znał każdy badacz tej historii, ale nie czterolatka z Krakowa. To właśnie wtedy, w tym dusznym od książek gabinecie, po raz pierwszy z ust eksperta padło nazwisko, które do tej pory krążyło w myślach rodziców jedynie jako niewiarygodne, przerażające przypuszczenie. Państwo zdają sobie sprawę, co to przypomina? Zapytał cicho profesor, nie odrywając wzroku od obu planów leżących obok siebie. To jest układ kryjówki, w której przez ponad dwa lata ukrywała się rodzina Anny Frank. Wypowiedział to nazwisko powoli, z namysłem, jakby ważył każde słowo. Dla Anny i Tomasza było to jak potwierdzenie najgorszych i jednocześnie najbardziej niewiarygodnych obaw. To już nie były ich domysły, to była opinia jednego z największych autorytetów w tej dziedzinie w Polsce. Doktor Jaworski, choć daleki od wyciągania jakichkolwiek paranormalnych wniosków, usiadł z powrotem za biurkiem i spojrzał na nich zupełnie inaczej. Rezerwa zniknęła, a na jej miejscu pojawiło się głębokie, naukowe zaintrygowanie. Zbieżność, powiedział w końcu, jest zdumiewająca i, szczerze mówiąc, na ten moment trudna do racjonalnego wytłumaczenia. Piętnastominutowa rozmowa zamieniła się w trwające ponad dwie godziny spotkanie, które zapoczątkowało zupełnie nowy etap poszukiwań.
Etap, który miał doprowadzić do odkrycia, jakiego nikt się nie spodziewał. Profesor Jaworski, próbując uporządkować natłok informacji, postawił jedno, kluczowe pytanie, które nadało poszukiwaniom zupełnie nowy kierunek. Czy istnieje jakikolwiek przedmiot, zapytał, patrząc na Annę i Tomasza, jakiś drobiazg, zabawka, cokolwiek, co Zosia mogłaby w sposób szczególny kojarzyć z tamtym życiem? Coś fizycznego, co możemy zbadać? Dla historyka, człowieka nawykłego do pracy z artefaktami i dokumentami, słowa, nawet te najbardziej przekonujące, potrzebowały materialnego potwierdzenia. Rodzice spojrzeli po sobie z bezradnością. Zosia nie miała żadnych starych zabawek, niczego, co mogłoby pochodzić z przeszłości. Wszystko w ich domu było nowe, kupione w ciągu ostatnich kilku lat. I wtedy Anna przypomniała sobie o czymś, co do tej pory uważała za nieistotny szczegół, kolejną dziecięcą fanaberię. Jest coś takiego, powiedziała powoli, jakby sama ważyła znaczenie swoich słów. Stary, srebrny medalion. Należał do mojej babci, leżał latami w szkatułce z biżuterią. Kilka miesięcy temu Zosia go znalazła i od tamtej pory nie chce go zdjąć. Śpi z nim, kąpie się, mówi, że to prezent. Tomasz zmarszczył brwi. Jaki prezent? Od kogo? Odpowiedź Anny sprawiła, że w gabinecie zapadła cisza. Twierdzi, że dostała go od taty, ale nie od ciebie, Tomku, od swojego drugiego taty. Doktor Jaworski pochylił się do przodu, a jego oczy zabłysły naukową ciekawością. To był pierwszy namacalny ślad, pierwszy obiekt, który można było wyjąć ze sfery wspomnień i poddać analizie. Poprosił o przyniesienie medalionu. Następnego dnia Anna z ciężkim sercem zdjęła go z szyi śpiącej córki i zawiozła na uniwersytet. Był to prosty, niewielki, owalny medalion, mocno już porysowany i zczerniały od starości. Nie miał żadnych grawerunków ani widocznych znaków. Dla laika był to po prostu kawałek starej, bezwartościowej biżuterii. Ale dla profesora Jaworskiego był to klucz. Zobowiązał się oddać go do zbadania zaprzyjaźnionemu jubilerowi i specjaliście od dawnych technik złotniczych. Rodzice mieli czekać na telefon. Te kilka dni oczekiwania były dla nich jednymi z najdłuższych w życiu. Z jednej strony mieli nadzieję, że badanie niczego nie wykaże, że medalion okaże się zwykłym, powojennym wyrobem, co pozwoliłoby im wrócić do jakiejś formy normalności. Z drugiej strony jakaś część ich samych pragnęła potwierdzenia, dowodu, który nadałby sens cierpieniu ich córki.
Kiedy w końcu zadzwonił telefon, głos profesora Jaworskiego był dziwnie odmieniony. Nie było w nim już sceptycyzmu, ale też nie było ekscytacji. Było coś, co brzmiało jak głębokie, naukowe zdumienie. Czy mogą państwo przyjechać? Zapytał krótko. Muszę państwu coś pokazać. W jego gabinecie, na aksamitnej podkładce, leżał lśniący, wyczyszczony medalion. Obok niego znajdowała się kartka z ekspertyzą. Profesor wskazał na nią palcem. Analiza jest jednoznaczna, powiedział powoli, dobierając słowa. Medalion nie ma nic wspólnego z Holandią, nie pochodzi też z lat czterdziestych. Anna poczuła fala ulgi. A więc to wszystko pomyłka, zwykły zbieg okoliczności. Ale historyk kontynuował, a jego kolejne słowa zburzyły tę chwilową nadzieję. Ten medalion został wykonany w polskim warsztacie jubilerskim, we Lwowie. Prawdopodobnie między rokiem tysiąc dziewięćset dwudziestym a tysiąc dziewięćset trzydziestym. To odkrycie było jak uderzenie pioruna. Lwów, Polska, lata dwudzieste. To nie miało żadnego sensu. To nie pasowało do niczego. Jeśli wspomnienia Zosi były wspomnieniami Anny Frank, dziewczynki z Amsterdamu, która zginęła w Bergen-Belsen w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, to skąd u niej polski medalion z Lwowa, wykonany dekadę przed jej narodzinami? Ten mały kawałek srebra, twardy, fizyczny dowód, całkowicie wywracał całą narrację. To była pierwsza, kluczowa rewolucja w tej historii. Pytanie przestało brzmieć, czy to możliwe, że Zosia pamięta życie Anny Frank. Teraz brzmiało zupełnie inaczej. Kim w takim razie jest ta dziewczynka? W tym momencie opowieść rozpadła się na dwa, pozornie niemożliwe do pogodzenia wątki. Z jednej strony mieliśmy serię niezwykle precyzyjnych, spójnych emocjonalnie wspomnień, które w każdym detalu pasowały do życia Anny Frank. Pamiętnik o imieniu Kitty, przyjaciel Piotr i jego ojciec dentysta, układ kryjówki zwanej oficyną z obrotowym regałem, tęsknota za siostrą Margot. Były to informacje zbyt szczegółowe, by mogły być dziełem przypadku. Z drugiej strony mieliśmy twardy, materialny dowód, przedmiot, którego Zosia nie chciała zdejmować, twierdząc, że to pamiątka. A ten przedmiot prowadził nas w zupełnie innym kierunku, do przedwojennej Polski, do Lwowa, miasta o zupełnie innej historii wojennej niż Amsterdam.
Narracja stanęła w martwym punkcie. Logika podpowiadała, że jedno musi wykluczać drugie. Albo prawdziwe są wspomnienia, a medalion jest przypadkowym elementem, albo prawdziwy jest medalion, a wspomnienia są jakąś niewyobrażalnie skomplikowaną formą fantazji. Ale co, jeśli oba te tropy były prawdziwe? Co, jeśli istniało jakieś nieznane połączenie między losem Anny Frank a historią polskiego medalionu z Lwowa? Ta myśl wydawała się absurdalna, a jednak była jedyną, która mogła pogodzić te sprzeczności. I tu musimy wrócić do obietnicy, którą złożyłem Państwu na samym początku. Obietnicy o zakurzonym dokumencie z archiwum, który rzuci na tę sprawę zupełnie nowe światło. Jego czas właśnie nadchodzi. Doktor Jaworski, uzbrojony w jedyny twardy dowód, lwowski medalion, rozpoczął żmudne, metodyczne śledztwo. Zaintrygowany tym pozornie nielogicznym tropem, zanurzył się w archiwa Instytutu Pamięci Narodowej oraz Żydowskiego Instytutu Historycznego. Przez wiele tygodni przekopywał się przez tysiące kartotek, listów i zeznań, szukając jakiegokolwiek, nawet najdrobniejszego połączenia między Lwowem a rodziną Franków z Amsterdamu. Była to praca przypominająca szukanie igły w stogu siana. Większość śladów prowadziła donikąd. Już prawie miał się poddać, uznać sprawę za niemożliwą do wyjaśnienia, gdy natrafił na coś, co na zawsze zmieniło jego postrzeganie tej historii. Były to akta sprawy repatracyjnej z tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Wśród setek pożółkłych, ruchych stron w pliku dotyczącym rodziny ocalałej z Holokaustu znajdowało się zeznanie kobiety. Opisywała w nim swoje wojenne losy, spędzone w ukryciu. I tam, w jednym z akapitów, wspomniała o losach swojej małej kuzynki, dziewczynki o imieniu Hannelore, której rodzina miała bardzo dalekie, niemal zapomniane powiązania z Frankami. Rodzina Hannelore nie ukrywała się w Amsterdamie. Ich kryjówką była wilgotna piwnica w jednej z kamienic we Lwowie. I wtedy profesor Jaworski znalazł zdanie, które połączyło wszystkie elementy układanki. Polska rodzina, która z narażeniem życia ukrywała Hannelore, aby podtrzymać dziewczynkę na duchu w tych strasznych warunkach, dała jej do czytania jedną z pierwszych, nielicznych kopii pamiętnika Anny Frank, która cudem dotarła do okupowanej Polski. I to jest moment, który wszystko wyjaśnia. Proszę sobie wyobrazić małą, przerażoną dziewczynkę zamkniętą miesiącami w ciemnej piwnicy.
Dla niej ta książka nie była tylko lekturą. Stała się całym jej światem, jedyną ucieczką. Hannelore tak bardzo utożsamiła się z losem Anny, dziewczynki w podobnej sytuacji, że jej historia stała się jej własną. Zaczęła myśleć jak Anna, czuć jak Anna, wplatając jej wspomnienia we własną, niewyobrażalną traumę. Hannelore przeżyła wojnę, ale straciła w niej całą rodzinę. Po wojnie trafiła do Polski, gdzie zmarła w latach osiemdziesiątych samotna, nigdy nie opowiadając nikomu o tym, co przeżyła. A medalion? Był jedyną pamiątką, jaka została jej po matce, zamordowanej w obozie. Zosia nie była reinkarnacją Anny Frank. Jej wrażliwy, dziecięcy umysł, z powodów, których nauka wciąż nie potrafi do końca wyjaśnić, zdawał się odtwarzać zagubione, przerażone wspomnienia innej, zapomnianej ofiary wojny. Małej Hannelore z Lwowa, która znalazła schronienie w historii kogoś innego. Historia zatoczyła tragiczne, bolesne koło. Z szacunku dla rodziny imiona w tej opowieści zostały zmienione, a cała historia jest udostępniona za ich zgodą, by oddać hołd nie tylko ikonie, ale także tym cichym, bezimiennym ofiarom, których historie przepadły w mrokach historii. Pokazuje to, jak głęboko i nieprzewidywalnie trauma wojenna zapisuje się w ludzkiej pamięci, być może przenikając przez pokolenia w sposób, którego jeszcze nie rozumiemy. W opisie filmu znajdą Państwo odnośniki do archiwów cyfrowych, gdzie można poznać więcej takich osobistych, poruszających świadectw. A w naszym kolejnym materiale zbadamy przypadek chłopca, który z niezwykłą precyzją opisywał życie pilota z czasów bitwy o Anglię.